Witajcie kochani, z tej strony Paula. Dzisiaj zapraszam Was na film Stitch with me. Powyszywajcie ze mną. Jak widzicie, kończę już metryczkę, metryczkę, pamiątkę ślubną. Ale chciałabym dzisiaj trochę z Wami powyszywać, no i pogadać. Ja teraz będę wypełniała tutaj te niebieskie kółeczka. Ostatnio film Magdy z kanału Zamotany Świat Magdusi wywołał duże, już zaplątałam, poruszenie w naszym świecie hafciarskim. No i muszę przyznać, że miał duży wpływ na mnie. To znaczy, jak pewnie wiecie z moich poprzednich filmów, bardzo dużo zestawów chińskich podróbek, niekoniecznie podróbek, chi-, przepraszam, szturchnęłam, chińskich zestawów kupowałam na Temu. I film Magdy dał mi bardzo dużo do myślenia. Prawdę mówiąc, yy, pierwszą noc po obejrzeniu filmu miałam nieprzespaną. Zastanawiałam się, co teraz zrobić, bo jednak wcześniej nie do końca byłam świadoma tego, że no, część z tych mm, zestawów, które mam, jest kradzionych. To znaczy, no wiedziałam, że są oryginały, ale jakoś tak nie, do mojego mózgu nie dotarło, że, że to jest kradzież, tak, tylko że jako e, nieszkodliwa podróbka, tak. No i po całonocnych przemyśleniach naprawdę nie mogłam spać. Do dzisiaj e, czuję się z tym źle, z tymi moimi zakupami. Z Temu e, podróbek oryginalnych haftów. E, no czuję się z tym źle. Film Magdy bardzo mnie dotknął. Jestem osobą, która tak bierze do siebie mocno. Jeżeli coś mnie dotyczy, czyli no wiem, że on dotyczył między innymi i mnie, także całą noc zastanawiałam się, jak mogę rozwiązać tę sytuację, żeby, no żeby to jakoś naprawić. No naprawić niekoniecznie się da tak, jakbym chciała, ale zadośćuczynić chociaż.
Doszłam do wniosku, że część zestawów, które mogłam, po prostu zwróciłam. Nie, nie chciałam, jak to powiedzieć, no nie chciałam pogłębiać tego, tego, tego podrabiania. Wiem, że nie, nie wszystkie były podróbkami, albo przynajmniej nie wiem o tym, że jest taki oryginał, no ale kilka zestawów zwróciłam. Przepraszam, że kiwam, ale trzymam w rękach, także wybaczcie. Kilka zestawów, które mogłam, zwróciłam. Kilka jest takich, które no i nie chcę zrobić, chcę zatrzymać, tak. Są to zestawy, ojejku, na pewno te cztery pory roku, których lato zaczęłam, je już zostawię. No bo lato już jest zaczęte, a chciałabym mieć wszystkie pory roku. Nie wiem, czy to jest podróbka, czy to oni wymyślili, no ale te, te cztery z porami roku zostawię. Zostawię również te, które są zaczęte. Czyli ten, który kończę teraz. Moje jelonki. Naprawdę nie wydaje mi się, żeby to była podróbka, bo nigdzie indziej nie widziałam, ale z drugiej strony no nie znam się aż tak, nie, nie, nie wałkuję tych, tych, tych stron hafciarskich, tak, tych sklepów, żeby wiedzieć, no po prostu nie wiem.
Paulina. Ty.
Przepraszam, mąż wszedł do pokoju, nie wiedział, że nagrywam. E, także mm, e, po prostu nie wiem, czy to jest podróbka, czy nie, więc o, skoro jest zaczęty i tak zostaje ze mną. E, zestaw, który dostałam od Jagody, też jest e, z nadrukiem, no ale on też zostaje ze mną. E, I ten mój haft podróżny, te drzewo również zostaje ze mną. Słoik Harry Potterowy zostaje ze mną. I co jeszcze? Coś jeszcze zostaje. A i <clears throat> przepraszam, Baśki. Ja mam dwa, dwie podróbki. To jestem pewna, że są podróbki. Baśki nie mogłam zwrócić, bo już za dużo czasu minęło, ale, ale do nich dokupię oryginalne schematy.
Chcę w jakiś sposób postąpić, no według mnie trochę chociaż zadośćuczynić, że, że po prostu połasiłam się na, na temu, na tani zestaw. <clears throat> Także teraz bym ch- chcę dokupić oryginalny schemat. No i już wyszyć go tymi nićmi na tym materiale, możliwe, że co jest w chińskim zestawie. Co do mojego wianka z kolibrami, oryginał jest firmy, firmy Dimension, tak to się mówi, mam nadzieję. Ja tego wianka nie będę robiła, co mam, ponieważ tknięta, o, przepraszam, tknięta tym, że to są podróbki. Kupiłam na Esty P D F-a z wzorem w celu sprawdzenia różnic między tym P D F-em oryginalnym, tak powiedzmy, a chińskim zestawem. No i muszę Wam powiedzieć, że chiński zestaw jest, jest inny. W oryginale jest krzyżyk, półkrzyżyk, backstitch, francuskie supełki, a w chińskiej wersji są tylko pełne krzyżyki i backstitch. Nawet część kolorów jest inna, także nie będę tego wianka robiła. Jeżeli będę miała okazję gdzieś kupić oryginalny, to wtedy bardzo chętnie kupię oryginał i wyhaftuję oryginał. Postanowiłam, że już więcej nie kupię żadnej podróbki. Teraz będę kupowała tylko i wyłącznie oryginalne wzory i oryginalne zestawy. Także no nie wiedziałam, tak naprawdę nie byłam do końca świadoma tego, że yy, czekajcie, że kupowanie yy, z Temu, z AliExpressu jest, jest, jest aż tak złe, ale mówię, po przespa- nieprzespanej nocy, no <clears throat> po uświadomieniu przez Magdę, jednak e, Jak to powiedzieć? Otworzy, Magda otworzyła patrzenie takie trochę inne i, i teraz wiem, że to po prostu jest złe kupywanie podróbek. Nie mówię, że w ogóle kupywanie schematów jest złe, ale jeżeli jesteśmy, wiemy, że po prostu dany obraz jest, jest podróbką, to nie, nie róbmy tego. Mam zestaw z, z żabą dla córki z ostatnich zakupów. On też zostaje ze mną, ale on wydaje mi się, że jest po prostu stworzony przez nich za pomocą sztucznej inteligencji i, i przerobieniu na krzyżyki, bo, bo, bo no tak mi się wydaje. Szkoda, że Magda tak późno dodała film, bo, bo może ja bym mniej nakupowała. No ale mleko się rozlało, mam kupione, część zwróciłam, część oddałam na warsz- do warsztatów terapii zajęciowej, takie mniejsze, łatwiejsze, po prostu oddałam. Niech ćwiczą, niech tam się uczą, tak. Nie muszą robić zestawu, ale mają przecież muliny, także byli bardzo, panie prowadzące były bardzo zadowolone. Hmm. Czyli w jakiś sposób tamte zestawy się przydadzą, tak? A ja będę takie trochę spokojniejsza, że, że już nie będę dalej robić tego, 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 tego podkradania, tak? Nie chciałam również ich wyrzucić, no bo jednak to no, kosztowało jakieś tam pieniądze, może nie duże, ale jednak kosztowało. Także część postanowiłam właśnie przekazać na warsztaty terapii zajęciowej. Na pewno tam się przydadzą, tak, a ja mam trochę bardziej czyste sumienie. Chociaż nie wiem, czy tak do końca można powiedzieć, no ale robię coś, żeby, żeby naprawić swój błąd, tak? Na konkurs samplerowni o ptaszkach. Na szczęście z temu nic nie zamówiłam, ale już wypatrzyłam wzór. Oj, w tej chwili nie przypomnę, czy i gdzie. Oryginalny wzór oczywiście, za który muszę zapłacić. Nie jest to zestaw, tylko wzór graficzny. Niebieski ptaszek górski z jagodami. Jakoś tak się nazywa. Jego jeszcze z tego wzoru nie zakupiłam, ale mam w planach zrobić to w tym w przyszłym tygodniu.
Chyba że coś innego jeszcze wpadnie mi w oko, ale myślę, że, że jednak zrobię tamtego ptaszka. <clears throat> Zrobiłam również, złożyłam również zapo-, zamówienie w sklepie Mereszka we Lwowie. Także stamtąd też coś przyjdzie. To już będą zestawy. Ogra-, nagram o tym oddzielny film. Także w jakiś sposób próbuję wejść na właściwe tory z oryginałami i no i po prostu zaprzestać procesu tego piracenia, jak to powiedziała Magda. E, tak jak mówiłam, te ha-, zestawy, które już mam zaczęte, no, no, no po prostu je skończę, tak? Wybaczcie, ale, ale je już skończę. Mm. E, mam do Was ogromną prośbę, jeżeli mm, znacie jakieś fajne sklepy w Polsce, oprócz Coricamo, e, gdzie można kupić mm, fajne zestawy, e, <clears throat> przepraszam, to dajcie znać, bo prawdę mówiąc ja to znam Coricamo, e, takich ze sklepów typowo hafciarskich, e, pasmanterię Haftix, no i raczej więcej nic nie znam, bo po prostu zamiast siedzieć i grzebać w internecie, wolę czas poświęcić na, na wyszywanie, tak? Eee, Także e, mm, powiedzcie mi, no, no, gdzie można jeszcze fajnych rzeczy szukać. Chodzi mi o zestawy takie jak e, Dimension. Chciałabym spróbować. E, zamówiłam z Mereszki, także, także tam spróbuję, no ale e, wiadomo co, zakupy w Polsce to w Polsce, tak? Chociaż nie mówię, że Mereszka jest zła. E, zamówienie złożyłam tam po raz pierwszy, także na razie nie mogę nic powiedzieć. No ale, ale idę w stronę właśnie tych, tej, w tą dobrą stronę tych oryginalnych schematów i wzorów. Eee, co tam jeszcze? Eee, jak eee, przyjdzie zamówienie z Mereszki, to zrobimy sobie otwarcie właśnie tej paczki. Oraz chciałabym Wam pokazać inne zakupy hafciarskie, bo może nie wszyscy oglądali mój unboxing paczki z Temu, gdzie było trochę innych rzeczy, e, e, przyborów hafciarskich. E, także to połączyć bym chciała w jeden film. E, jak widzicie tutaj na mojej tej rączkach, przepraszam, już niedużo zostało tutaj niebieskim dokończyć i tu różowym.
Cisnę ten obrazek, chcę go zrobić jak najszybciej i zacząć coś nowego, nie, nie, nie zaczynać nowego. Albo zacząć nowe, albo kończyć jakiś już rozpoczęty projekt. W tym miesiącu strasznie ciężko jest mi zasiąść do półki z książkami, do mojego kolosa. No nie wiem, odpycha mnie on w, w tym miesiącu, no tak się nie chce. Jak już zasiadam, to, to taka zmuszona i, i zrobię tylko tyle, co, co muszę, ale też nie zasiadam codziennie. Albo zasiadam, a nie robię takiej ilości krzyżyków, jaką sobie założyłam. No chyba po prostu jestem nim trochę zmęczona, tym dziubaniem na tej drobnicy. <clears throat> No ale, ale na razie właśnie chyba muszę od tej mojej półeczki odpocząć kilka dni, bo codziennie myślę, dobra, trzeba usiąść, ojejku, jak mi się nie chce i wezmę coś innego w ręce, bo o, w tym miesiącu jeszcze nie miałam dnia niehafciarskiego, ale na półce nie, nie zawsze siedziałam, także nie wiem, to może przez pogodę, przez to, że się dużo wychodzi, e, przez to, że nie mogę wziąć ze sobą tego kolosa na balkon, bo nie będę miała jak z tym usiąść, bo to za dużo noszenia nitek, yy, ramy, no nie, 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 to mogę tylko w jednym miejscu w domu robić, a nie zawsze chce mi się tam siedzieć. E, także e, to u mnie słychać. Mam rozpoczęty nowy projekt, e, malutki. E, testuję pierwszy raz e, len Murano. Muszę powiedzieć, że jest całkiem fajny. Bardzo się go bałam, że, że będę się mocno mylić, ale póki co nie jest źle. Wręcz podoba mi się. I myślę, że jak będę miała jakiś e, wzór, nie zestaw, tylko wzór, to chyba będę wyszywać na Murano, no bo wiadomo, kupując zestaw już nie chcę się wyrzucać tego materiału, który był w zestawie, a jest inny niż Murano. Ale myślę, że <clears throat> jeżeli będę miała sam schemat, to chętnie będę robiła na Murano. <clears throat> Chciałabym jeszcze znaleźć sobie jakiś fajny sampler, taki no, większy, który będę dłużej robiła. Taki, taki może w starszym vintage stylu, no nie wiem. Taki, żeby wyglądał, że jest stary, tak? Ale to tylko takie moje e, przemyślenia. No nie wiem jeszcze sama, nie wiem, nie wiem. Po tym ostatnim filmie Magdy ciężko mi z moją głową dojść do siebie, bo e, nie wiem, czy na Esty to jest podróbka, czy oryginał, e, kupić, nie kupić, jak coś się spodoba. E, mm, czuję teraz strach przed każdym nowym e, zakupem e, zestawu, czy nawet mm, samego schematu, bo boję się, e, że to jest podróbka. No nie wiem, tak mam, ja, tak mówiłam, ja wszystko biorę do siebie i, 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 i tak film Magdy odebrałam, jakby on właśnie był typowo do mnie. No wiem, że, że, że nie tylko do mnie, między innymi do mnie, ale no, no źle się z tym czuję, tak? I teraz tak trochę się boję cokolwiek kupić. No wiem, że w Mereszce mm, tam raczej podróbek nie mają, więc, więc zam- złożyłam zamówienie, no ale, ale mam taki wewnętrzny strach przed kupieniem czegokolwiek, gdziekolwiek, tak? Myślę, że za jakiś czas to minie, no ale na razie e, trochę z dystansem podchodzę. E, no wiadomo, kupienie nożyczek czy, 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 czy muliny e, z Chin nie jest złe, tak? No najwyżej chodzi o jakość. E, jak powiedziała Iwona z terapii mulinowej, no ja też mam takie zdanie, że właśnie e, przybory e, można kupić, bo to tam no nie wszystkich stać na oryginalną mulinę D M C, tak? E, czy tam po prostu mają fajne nożyczki, tak? Czy magnes. No ale Magda ma rację. Jeżeli wiesz, że wzór, znaczy ja tak uważam, po obejrzeniu filmu Magdy, że jeżeli wiesz, że dany wzór jest podróbką, nie kupuj. A jeżeli mm, ojejku. A jeżeli wydaje ci się któryś wzór, że, że jest zrobiony przez nich, że można kupić, bo wi- wiadomo, no, no nie wszystkich stać na kupywanie obrazu Dimension, który kosztuje trzysta złotych, czy ileś tak, tak większego. Ja tam jeszcze na tych cenach się nie znam, bo jak mówię, zawsze kupowałam na Temu, teraz powoli wdrażam się w ten świat taki oryginalnych haftów, tak? No, ale mam nadzieję, że mi się uda, tak? Nie będę kupowała tyle, bo wiadomo, za jeden oryginalny kupiłabym pewnie z pięć albo więcej podróbek, nie? Także teraz będzie po prostu... Mm, miałam odłożone pieniążki, zamówiłam W mereszce. A teraz jak się zachce coś nowego, to po prostu co miesiąc będę odkładać, aż w końcu się nazbiera, tak? Zastanawiam się jeszcze właśnie, jak jest z, z kupnem mm, mm, schematów w P D F-ie. Skąd mam wiedzieć, czy, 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 czy on jest e, oryginalny, czy to jest podróbka, kopia, ktoś po prostu kopię sprzedaje. No, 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 to mnie trochę tak straszy, bo tak jak ten wianek z Dimension z kolibrami, zamówiłam na temu podróbkę chińską. Później na Esty domówiłam P D F. No ale wydaje mi się, że ten P D F też nie jest oryginalny, tak? Powiedzcie, co o tym myślicie, czy, czy, czy mam rację? Czy na Esty można śmiało kupować, czy też trzeba sprawdzać od kogo, co i jak, no bo no, no nigdy nie robiłam tego i po prostu nie wiem. Także Magda dała do myślenia. Z uszu para szła pewnie ze trzy dni po filmie, kombinując, co tu zrobić, jak tu zrobić, żeby było dobrze, no ale coś tam wymyśliłam. Także ja chyba będę powoli kończyć, bo coś mi od gadania w gardle zaschło. Nitka się kończy, a mąż się dopytuje, kiedy na działkę po ogórki pojedziemy. Także chyba na dzisiaj to będzie tyle. Zostawiajcie łapki w górę, które mnie bardzo motywują do nagrywania. Zostawiajcie subskrypcję, żeby oglądać mnie dalej, jeżeli chcecie. Piszcie komentarze, piszcie mi podpowiedzi, gdzie szukać wzorów, jak sprawdzać, czy to oryginał. A na dzisiaj to by było tyle. Żegnam się z Wami, do zobaczenia. Pa!